Cześć kochani, dzień dobry. Witam Was w kolejnym nowym odcinku, w kolejnym nowym vlogu. Zobaczcie, jaki ja mam odrost na pazurach. Boże, koleżanka wczoraj w pracy mi tak, zrobiłaś nowe paznokcie? Ja mówię, no, zobacz, w domu to zrobiłam. Wraz z odrostem. Tak z daleka było widać taki długi pazur, nie? Ona myślała po prostu, że takie długie paznokcie mam nowe, a ja mam taki po prostu odrost. A kiedy ja mam wizytę? W czwartek dopiero, więc y, dzisiaj jest wtorek. Jutro w ogóle mam wolne, wzięłam sobie wolne spontanicznie, bo moja mamitka obchodzi siedemdziesiąte urodzinki, słuchajcie, siedemdziesiąte. Boże, jak ten czas leci, ale wiecie co? W życiu byście po niej nie powiedzieli, że ona ma siedemdziesiąt lat. Tak się dobrze trzyma, tyle ma energii w sobie i oby tak było jak najdłużej, i zdrowia, i energii, i siły. Więc oby tak zostało jak najdłużej i naprawdę no w życiu bym nie powiedziała, ani nikt, kto wie, że ma tyle lat, to nikt nie mówi, że ma siedemdziesiąt. To każdy mówi, Boże, naprawdę? Maksymalnie to by jej człowiek dał z sześćdziesiąt. No naprawdę, bardzo dobrze się trzyma. Yy, nigdy na swoje lata nie wyglądała. Może dlatego, że ona mało się malowała, na przykład. Yy, nigdy nie, właśnie nie malowała się mo- mocno, yy, więc może dlatego ta cera jest taka, jaka jest, że wiecie, no ma wiadomo zmarszczki, no wiadomo, że ma, ale nie ma tak pogłębionych, um, jak niektóre kobiety w jej wieku. No i mówię, nie maluje się, jest taka naturalna yy, i może to jest właśnie zasługa tego, że, że wygląda młodo, bo mówię, ja bym jej dała maksymalnie sześćdziesiąt. No, maksymalnie. Naprawdę bardzo dobrze się trzyma. Yy, I co miałam Wam powiedzieć właśnie, że obchodzi urodzinki siedemdziesiąte, więc no taka okazja, mówię, biorę wolne. Te, tego storczyka, którego kupiłam, to właśnie dla, dla mojej mamy. No i miałam jej zawieźć i słuchajcie, miałam zawieźć przed urodzinami, ale sobie tak myślę, bez sensu, po co przed urodzinami? Przecież się, się z nim nic nie stanie. Wyniosłam go do tego pomieszczenia takiego, którego ja nazywam taką graciarnią, bo tam jest wszystko. Tam kiedyś była suszarka, taka suszarnia, że tak powiem. To pomieszczenie takie w kuchni, które wiecie, które nie. No, no to tam była kiedyś suszarnia, teraz jest graciarnia, teraz tam wszystko po prostu jest. No i stwierdziłam, że wyniosę go właśnie tam, bo tam jest chłodno. Mariusz tam wyłączył kaloryfer, żeby specjalnie nie było gorąco.
Wyniosłam go tam i sobie tak stoi i czeka do urodzin, bo jakbym zawiozła wcześniej, to nie byłoby takiej niespodzianki. No i kupiłam mamie taki zestaw, właśnie tam stoi, botulina jakaś, zestaw kosmetyków właśnie po siedemdziesiątce, to Wam pokażę. No i zamierzam właśnie upiec ciasto i pojechać do mamy z już takim gotowym prezentem, ale niestety, słuchajcie, przecież nie może być tak cudownie. E, Nagle, ni stąd, ni zowąd padło auto. No. Ale nie auto, jak bardziej wysprzęglik od sprzęgła. Mariusz taki mówi, kur, już zaczęłaś nagrywać i już cię, już, jak on to powiedział? No oczywiście ze śmiechem, nie w żartach, ale mówi, kur, już zaczęłaś nagrywać, już, już yy, auto padło. Że, wie, że wiecie o co chodzi, że już ktoś, yy, jak to się mówi, kurde. Mm. No na pewno wiecie o co chodzi. Zaczął się śmiać, że to, że to pewnie przez to. A ja tak mówię, w życiu ja mam takich kochanych widzów. Naprawdę powiem Wam, że jak czytam te wszystkie komentarze Wasze pod filmami i w ogóle pod tym pierwszym filmem, jak wróciłam, to myślę sobie, Boże, naprawdę takich cudownych mam widzów, takich oddanych i w ogóle czekali i wrócili i takie cudowne słowa do mnie piszą, że absolutnie to nie jest nikt od nich. <laughs> No, nie, no śmiejemy się, że tak się stało, jak się stało, ale no padł wysprzęglik, nie wiem co to jest, ale coś od sprzęgła, po prostu to sprzęgło, wiecie, nie chciało odskoczyć od podłogi. No i dobra, no i Mariusz wczoraj robił to, okazuje się, że jeszcze dodatkowo coś z hamulcem. Nie chcę pompować, jakby nie da się pompować, żeby, nie wiem, ja się nie znam, no ale tak czy siak coś tam z hamulcem. No i dzisiaj ma dzwonić, bo wczoraj się tak udało, słuchajcie, że pojechałam z koleżanką. I on mówi, yy, że przyjedzie po mnie do pracy normalnie, bo go zrobi, nie? Wczoraj sobie wziął wolne, zaczął robić ten wysprzęglik. Akurat część, słuchajcie, była na wczoraj, czyli od razu była praktycznie yy, chyba zamówiona, ale doszła w godzinę dwie. No i mówi, dobra, no to jest chwila roboty, zrobi i, zrobię i przyjadę po ciebie do pracy. No to ja idę do kierownika, mówię, że nie zostanę nadgodzin, bo były już propozycje nadgodzin, mówię, że ja nie zostanę kierowniku, no bo y, nie mam auta, nie mam jak za bardzo z kim wrócić, no i tutaj mąż przyjedzie po mnie do jedenastej. No dobrze, okej. Co się okazuje, dzwoni wieczorem, no niestety y, ma dla mnie złą wiadomość, bo auto jest niezrobione, co się okazuje, y, właśnie to coś od hamulca.
I ja mówię, ja pierdzielę. No i z kim ja teraz wrócę? Mm, większość zostaje nadgodziny do wpół do pierwszej. Akurat te osoby, które mogłyby jechać w moją stronę, które mogłyby mnie podwieźć, zostają do wpół do pierwszej. Ja mówię, ja pierdzielę. Zjadłam specjalnie wszystkie dwie bułeczki, które sobie zrobiłam na przerwie. Mamy przerwę o siedemnastej trzydzieści. Mówię, ja pierdzielę, zjadłam wszystko. Weźcie tutaj, siedźcie teraz do wpół do pierwszej bez jedzenia. A ja to jestem głodomor, nie? No i tak myślę, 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 sprawdzam autobus, autobusy, a autobusu żadnego do mnie nie ma o tej porze. Mm, naj, najwcześniej, chyba najpóźniej była dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Mówię, okej, mm, zostanę najwyżej do wpół do dwunastej, do wpół do pierwszej. No ale właśnie koleżanka, jedna z koleżanek, która y, pracuje, nie zostawała, y, a że jeździ tutaj koło mnie, praktycznie tą samą drogą, no to powiedziała, że mnie zgarnie, no i pojechałyśmy razem, więc wczoraj mi się udało yy, wyjść normalnie. Dzisiaj nie wiem właśnie jak dzisiaj, chyba dzisiaj zostanę nad godzinę, tak czy siak sama chcę zostać, więc wrócę najwyżej yy, z kimś, kto zostaje do wpół do pierwszej, no bo jutro mam wolne, więc yy, no wypadałoby kilka godzin mieć yy, takich nadgodzinowych, dlatego przyjadę z kimś, a dzisiaj jadę do pracy z koleżanką, która właśnie je, ta co wczoraj, co jeździ tutaj obok mnie, mm, także bez problemu się zabiorę razem z nią. No i dzisiaj Mariusz ma dzwonić, zamówić kolejną część. Yy, będzie na jutro. I może jutro by zrobił, dlatego na jutro wzięłam sobie wolne, żeby też wykorzystać ten dzień na te urodziny mojej mamy, a jeżeli się nie uda, no to w czwartek, bo do czwartku no to powinien zrobić. Ale dobrze, że tak się stało, słuchajcie, że to na, pierwsz- na drugiej zmianie, nie na pierwszej, bo jakbym miała tak jeździć, yy, nie miałabym samochodu na pierwszą zmianę, no to byłoby naprawdę kiepsko. No ale tak jest. Niestety tak się dzieje czasem, chociaż powiem Wam, że mamy ten samochód już ponad rok. No rok będzie, chyba rok będzie, jak go mamy i nic się z nim nie dzieje. Jest naprawdę w bardzo dobrym stanie i naprawdę nie można nic złego na niego powiedzieć. Super się jeździ. No to niestety, no stało się jak się stało. Ten wysprzęglik padł. Ale dobrze, że teraz, słuchajcie, a nie na przykład jak jechaliśmy w drodze w góry, bo jest taki plan, że na właśnie Oliwierka urodziny, tak z Oliwierkiem rozmawialiśmy i tak co on by chciał na te urodziny i przecież co roku jeździmy praktycznie w góry. No i taki jest plan, żeby właśnie go zabrać na jego urodziny. Akurat on ma chyba w niedzielę urodzinki, więc można by było w piątek wyjechać i ja bym wzięła, wzięłabym sobie w poniedziałek wolne. Ewentualnie w niedzielę byśmy wrócili, no nie? Ja w ogóle już mam grafik, yy, słuchajcie. Ym, o, poczekajcie, bo syn do mnie właśnie dzwoni. O wilku mowa. Dobra, jestem z powrotem. Yy, moje dziecko i jego problemy.
Czasami to mnie po prostu rozwala, ale cicho. Co miałam powiedzieć, że... Mm, już nie pamiętam o czym. A, o grafiku. No, że mam już grafik, słuchajcie, do świąt, do Nowego Roku. <laughs> I słuchajcie, mam y, drugą chyba zmianę przed świętami. Chyba drugą zmianę przed świętami. Także ciekawa jestem, kiedy ja będę to wszystko pichcić, gotować, piec i w ogóle. No będę musiała się jakoś zorganizować w weekendy. Mm, bo na pewno chcę zrobić takie rzeczy domowe, a nie kupne. Nie zamierzam kupować. Nie dlatego, że wiecie, yy, to jest gorsze czy coś. Po prostu ja mam z tego satysfakcję. Ja mam satysfakcję z tego, jak coś zrobię swojego, a tym bardziej na święta. Święta dla mnie to jest po prostu czas magiczny, to jest czas wyjątkowy, raz w roku i muszę, żeby skały srały, znaleźć ten czas na to, żeby, nie wiem, upiec schab, żeby zrobić chociaż jedno ciasto, żeby te pierogi, pierogi muszą być. Chociaż mamy takie bardzo dobre tutaj u Zychowicza, pewnie nie wiecie, ale to jest taki sklep w sumie ogólnopolski. U Zychowicza są przepyszne pierogi z kapustą i z grzybami, ale nie, ja zamierzam po prostu upiec własne, a nie będę kupować, więc chociażby upiec te pierogi, zrobić jeden placek i chociażby tą wędlinkę taką domową, ten schab upiec. Śledzie, chociaż jeden rodzaj i tyle. No nie musi być nie wiadomo ile tych rzeczy, ale ważne, żeby, żeby coś takiego domowego było, bo ja jak to robię, włączam sobie wtedy kolendy, świąteczną muzykę i po prostu czuję się cudownie. Więc będę musiała jakoś sobie to ogarnąć, najwyżej w weekend, ale no muszą być takie rzeczy domowe, bo, bo ja się wtedy czuję, że o, były te święta, że coś zrobiłam, że faktycznie poczułam ten czas, nie? A jak kupię tak szybko, szybko, na szybko, to, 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 to wszystko tak zleci, tak wiecie, tak, no wiecie jak to jest, no nie? No trzeba jakoś po prostu znaleźć ten czas i tyle. Tak samo jak na książkę znajduję. Słuchajcie, czas. Wstałam specjalnie o dziewiątej i poczytałam do wpół do dziesiątej. Specjalnie. A mówię tak, a wczoraj tak, nastawię sobie zegarek, bo wróciłam chyba jakoś po jedenastej, zanim się wykąpałam, zanim zmyłam makijaż, no to było tam po dwunastej, to tak sobie myślę, a nastawię na dziewiątą trzydzieści. Ale później stwierdzam, nie, o dziewiątej nastawię budzik, do dziewiątej trzydzieści poczytam. Żeby właśnie coś też zrobić dla siebie, a nie, że wstanę i od razu, słuchajcie, muszę się brać, bo ja już wiem, że muszę się brać, bo mam mnóstwo prania, mam chyba ze dwa prania do zrobienia, muszę posprzątać, muszę zrobić obiad. Dzisiaj robię łososia, więc szybki obiad, no bo go tylko tak naprawdę mm, upiec na grillu yy, i zrobić do tego sosik, bo planuję taki właśnie sosik pieczarkowy, yy, tam pieczarki mam, mam yy, pomidorki koktajlowe, paprykę czerwoną, mam cukinkę, więc planuję taki sosik zrobić. Yy, taki sosik. Bardziej nie sosik, jak takie bardziej warzywka smażone, zapiekane, yy, Do tego właśnie ten cały łosoś i ziemniaczki. No i taki jest plan na obiad. No ale muszę wstać i wziąć się za robotę, no bo jednak prania, sprzątania mam sporo. Kuwetę muszę ogarnąć kotom, bo już naprawdę wymaga tego, chociaż tak wiecie, na bieżąco wiadomo, sprzątam, nie, kupy i tak dalej, ale już trzeba po prostu żwir, żwir zmienić. Dobra, więc ja już kończę, słuchajcie, wstaję. Zobaczcie, jakie mam, nie wiem, czy widać? Nie widać, yy, jakie mam ciary, <laughs> bo zimno, z rana już czuć zimno. No, wstaje się to, że w ogóle jak wczoraj wracałam, to też takie zimno było. O Jezu, i tak o, narzekam, że tego auta nie mam, tak tęsknię, kochane moje pezociki, kochane. Pytaliście też, jaki to jest ten Peugeot, to jest trzysta osiem. Mm, bardzo jestem z niego zadowolona, naprawdę mega jestem z niego zadowolona. Za żuczkiem też były pytania, czy tęsknię. Nie, nie tęsknię za żuczkiem. Pojechał do takiej dziewczyny, dziewczyna go wzięła, pewnie tam o niego dba. Nie tęsknię. Już teraz to moja miłość jest tutaj, przy, przy drugim Peugeocie, bo ten jest naprawdę super. No. Dobra, kochani, wstaję, biorę się za robotę, zjem najpierw śniadanko, wypiję siemię lniane w pierwszej kolejności, bo wiecie jak robię? Na drugiej zmianie jak jestem, to sobie piję siemię. Jak jestem na pierwszej, to robię owsiankę z siemieniem lnianym. A ewentualnie w ogóle tego siemienia nie, nie jem. Yy, przez tydzień na drugiej zmianie robię, no bo mam wtedy czas, a wiecie, u mnie ten blender, w którym yy, sobie mielę te, te ziarenka, jest tak głośny, żebym po prostu całą rodzinę obudziła z rana, jakbym szła na, na pierwszą zmianę. Dlatego robię to tylko i wyłącznie na drugiej zmianie. No. Także wstaję, robię siemię, w międzyczasie sobie ogarnę pranie, yy, zjem śniadanie, posprzątam, ugotuję i wybywam z domu, ale chciałam z Wami się połączyć, żeby rozpocząć tego vloga. No bo mam nadzieję, że mi się uda coś dzisiaj nagrać, jutro, żeby nagrać kolejnego vloga, bo już wszystko, co miałam, to wstawiałam na kanał. Nic przez weekend nie nagrywałam, eee, więc zaczynam teraz. Życzę Wam miłego.
Hej kochani, ja już w drodze do pracy, a raczej na spotkanie z koleżanką, która mnie łaskawie zabierze ze sobą. Zobaczcie, jaka pogoda, pada. Nie za przyjemnie jest. No ale cóż, jesień, zima się zaczyna. Słońca nie będzie. Prowiant jest. To jest właśnie ta moja yy, z Mark and Spencer. Mama mi przywiozła z Londynu. To jest taka właśnie torebeczka, która utrzymuje ciepło yy, w środku. Ogólnie jak macie jakieś ciepłe jedzonko czy coś, to wam utrzyma temperaturę. No i ten, i co miałam wam powiedzieć, że dzisiaj sobie wzięłam do pracy, bo chyba będę miała nadgodziny, więc kanapkę, no obiad wiadomo, też sobie wzięłam. Wzięłam sobie trzy herbatki, malinka z, Boże, z dziką różą chyba, do tego goździki i imbirek. I co ja tam jeszcze wzięłam? I chyba tyle. Słodkiego nic nie biorę, bo powiem wam, że ja w pracy i tak za dużo słodkiego jem. Cały czas ktoś ma jakieś urodziny, imieniny i częstuje cukierkami. I ostatnio to naprawdę się tak najadłam cukierków, że to i tak się dziwię, że mi nic nie wyskakuje na tym moim ryjku. No, tyle kochani, ja będę sobie stała i czekała. Parszywa pogoda, no ale cóż. Nie jest zimno, to najważniejsze, nie ma wiatru. A deszczyk to... Ja nawet lubię deszcz, ale jak siedzę w domu. Jutro będę siedzieć w domu pod kołderką z książką, to może padać. Bo dzisiaj y, idę do pracy, a jutro, tak jak wam mówiłam, wolne. Ogarnęłam sobie wszystko. Zrobiłam pranie, wywiesiłam, posprzątałam, ugotowałam. Dzieciakom przygotowałam też, jak przyjdą, żeby sobie wzięły jedzonko, kanapki do szkoły. No i no, także wyrobiłam się. Można iść na dziesięć godzin. Dobra, kochani, będę się z wami yy, łączyć jutro w nowym vlogu. Nie ma to jak wrócić z pracy, wracać z pracy z mlekiem. Z mlekiem i z jajami. Z dwudziestoma jajami. Od takiej kury, która sobie biega wolno, i od krówki mlecko, które się doi. Ja pierdzielę. Wiecie co? Śmiać mi się chce, jak ja dzisiaj z roboty wracam.
Babuszka. Z mleckiem i z jojami. Jutro będę miała wypas śniadanko. Próbowałam mleczka, ale muszę sobie je tak przygotować, bo takie wydaje mi się, że takie to nie bardzo, ale jak pachnie krową i w ogóle jakie gęste, o Jezu, całkiem inne niż to, co się kupuje. No, zleciało, słuchajcie, bez nadgodzin. Dzisiaj się udało, osiem godzin normalnie, jak człowiek do domu. Idę pod prysznic, idę spać, a jutro wolne. Czuję się, jakbym miała weekend, bo w czwartek na drugą. No to słuchajcie, jutro sobie mogę posiedzieć dłużej, obejrzeć jakiś film. No i w ogóle jutro się też mogę wyspać, w czwartek też się wyśpię, no bo mam na drugą. Jakoś mnie słabo widać. No, nie widać mnie. Dobra, kochani, ja już kończę tego vloga. A nie, jak się z wami jeszcze się odzywałam do was, to było jasno, no tak. O, mi się pierda się z pierwszą zmianą, że na pierwszej wyjeżdżam, jak jest widno. Boże, myślałam, że to żaba. Wyjeżdżam, jak jest widno. Poczekajcie. I wracam, jak jest ciemno. Boże, y, rano jadę, jak jest ciemno i wracam, jak jest ciemno. Ale nie. Wracam w porządku. Znaczy, Boże, co ja gadam w ogóle? Nie, dobra. Bo już jestem zmęczona. Co to? Nie odwracaj się za siebie. Kończę, kochani. Idę z prowiantem do domu. Życzę wam udanego dnia, udanej nocy. Mnie życzcie przyjemnych snów. Ja idę. Dobranoc. I do następnego. Pa, pa.